Z zawodników do pracy chodził? Nie chodziłeś? Chodziłeś, chodziłeś. Ty jeszcze tam taka ten. Z tyłu, nie znamy się. Gdzieś chodził do pracy. Fajnie, co? Nie? Lepiej się w piłeczkę kopie trochę, nie? I teraz, jak zacząłeś pracować w hotelu, to zmieniła ci troszeczkę perspektywa, że o kurde, wolę grać w piłkę jednak? Zdecydowanie nawet powiesz. No i teraz patrzcie. Jak człowiek zaczyna e, doświadczać pracy, czyli takiego realnego życia, bo wy na razie to żyjecie w jakiejś takiej w ogóle, jakbym to nazwał, e, nibylandii. Rodzice za wszystko płacą, wszystko jest fajnie, lecicie sobie w kulki, wszystko jest okej, nic się nie dzieje, nic się nie pali, trening tam olałeś, nic się nie dzieje. Ale moi drodzy, zaskoczę was, wydarzy się za lat pięć. Jeżeli wy nie będziecie ekspertami w swoim fachu, to wy się w pewnym momencie zderzycie z na przykład pracą w hotelu, z pracą tam, z pracą tam. I moi drodzy, wierzcie mi, że chodzenie do szkoły i dłubanie tam w nosie to jest dużo, dużo, dużo przyjemniejsze od chodzenia do pracy, której się nie lubi. I teraz wy musicie dobrze zrozumieć, że dzisiaj wy robicie to, co kochacie, ale za chwilę, bo ten czas to leci tak nieubłagalnie, za chwilę możecie przestać to robić. I tu jest też taka kolejna lampka, czy ja aby na pewno wszystko robię, żeby osiągnąć to, co chcę.